Dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnej odcinku z darmowej gry online dotyczącej LEGO Marvel Avengers i dzisiaj zagramy sobie w Guardians of the Galaxy. Moi drodzy, możemy tutaj tego bohatera, który rzuca, słuchajcie, zrzuca tutaj tymi nożyczkami, nożykami, czy jak to tam zwał. Będziemy sobie przechodzić różne etapy tej gry. Cyk, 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 ała! Jejku, ała, to bolało. Mamy tutaj życie przynajmniej. Życie jak w Madrycie. Oj, spadłem. Życie jak we śnie. Zobaczymy, jak to pójdzie i powalczymy tutaj ostro. Ostro powalczymy. Pokonamy falę. Tu, du, du, tu, tu, du, tu, tu, tu. Troszkę klocków tutaj zbieramy. Pamiętajcie o tym, żeby tu skoczyć. Hop. Dobra, udało się go pokonać. Tyle w temacie. Przyjąłem wszystko na gacie. Takie rymy. No i zobaczymy, moi drodzy, jak tutaj sama ta rozgrywka. Hop, hop. Dobra, uratowaliśmy kogoś. No i musimy tam dotrzeć. No dobrze, uratowaliśmy jedną osobę. Jeszcze się cieszy, że go uratowaliśmy. To dobrze, że się cieszysz. No ale teraz tak. Mamy nożyczki. Z galaktyczki. Wow, bym spadł. O, nie, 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 nie. Uuu, spadłem. Bu, teraz możecie buczeć, że taki ze mnie lamer. No ale powalczymy sobie, pogramy, tak? Dobra, tu musimy wskoczyć na pewno. Ja to wiem, że musimy tu skoczyć. Hop, ciup, hop, siup. Moi drodzy. Hop, siup. No dobrze. Moi drodzy, i zobaczymy, jak to będzie. Subcio. No i lecimy, lecimy dalej. Tu widzicie, tańczy wesoły pan. Jest wesoły. Dlaczego? Bo go uratowałem. Wreszcie go ktoś uratował. Tu musimy poczekać, aż się zregeneru... Co to? Czemu ja tam skoczyć nie mogłem? Halo? Ja się tak nie bawię. Teraz. Oj, nie, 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 nie. Czemu? Znowu się zaciąłem. Tak być nie może, tak być nie może. Trzymajcie kciuki. Ua, szupa, szupa, czupa. Tam nie mogę przejść. Jak tam przejść? Jak tam przejść? Dobra, jesteśmy tu tym razem. Skok, dal i pięknie polecieliśmy. Tu są jeszcze monety, które warto by było zebrać. Oj, nie wejdę tu, bo tu jest ta skała. <coughs> Przepraszam za kaszelek. Wow. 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 I tu jest żołnierz, ale go pokonaliśmy. Dobra, teraz możemy tu wskoczyć. No i lecimy wyśmienicie, prawda?
Ała, o ty, o ty, dratewko ty. Okej, jest tutaj leczenie, więc jest dobrze. Bardzo dużo klocków. Zostawiłem jeden klocek. Tak być nie może, nie mogę zostawiać tylu punktów. To był jeszcze nasz przeciwnik. Jakim cudem on chodzi tak? On lewituje. Co to było? <coughs> Przepraszam. To było dziwne. Lewitujący gość i chyba przeszliśmy to. Ło, tak jest. Doszliśmy do punktu 0. Moi drodzy, udało się przejść ten etap. Tak jak mówię, to jest darmowa gra online, każdy może sobie w nią zagrać, czekając na LEGO Marvel Avengers. No jak widzicie, kolejną postać tutaj przeszedłem. Tą wybrałem. Jeszcze mamy tego pana. Ciekawe, co to za jakiś mors, czy co to jest? To jest ten shop, tak? To jest shop. To shopem pogramy. Zobaczymy, co ten shopuś tutaj będzie. Jezu, jaką on ma spluwę. O mój Boże, czy ten shop troszkę nie przesadza? O, mamy wziąć większe działko, żeby je zniszczyć tutaj przejście. Shopie, ty nie Wow. A jak tam przejdziemy teraz? If you leave, I fall. O, wow, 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 wow. Dobra, pokonaliśmy go. Windę uaktywniliśmy. Teraz windy będą jeździły. Cieszę się niezmiernie. Bardzo mi to się podoba. Opa. Lecimy do góry. Opa, to będzie w topa. <coughs> Jejku, ale mnie męczy ten kaszel. Oj, tu stąd przyszedłem. No dobra, teraz możemy iść do góry. Skacz do góry jak kangury. <coughs> Aj, ten kaszel. No niestety, bycie chorym to nie jest nic. Ała, czemu mnie zranił? A jejku, ta gra jest niedopracowana, tak być nie może. Nadepnąłem na niego. Mamy bronijkę, bronijkę mocniejszą. Teraz będziemy mogli różne inne rzeczy robić. Tip tap tap, tak, tip tap tap tap. Mamy leczenie. Możemy wejść sobie na górę. Ała, no co za gość. Ała, to bolało. Co za robocik. Też nie przejdziemy tędy. Jak widać. Więc sprawdźmy, co tutaj jest. Tu jest życie. Okej, jest jakiś element.
No dobrze. Nie ma takiego bicia. Patrzcie, nawet mogę stanąć na niego, to wtedy też ten przeciwnik zostaje pokonany. No i dobrze. No co ja tu mam zrobić, mi powiedzcie teraz. Jak ja tam mam wyskoczyć? Chyba nie tędy, co? Szopik, szopik, pracz. Dobra, jestem. Teraz mamy iść tam na górę, nie? Chyba wymaganą ilość pieniędzy zebrałem, tak mi się wydaje. O, teraz mogę przejść normalnie, spoko. O Jezus, czemu ten shop pracz tak tutaj? Hej, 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 hej! I zobaczmy, ile mamy teraz punktasów. A co to jest to? Ciekawe, mogę to jakoś wybrać? A, tu jest jakiś robot, widzicie? Dobra, to pamiętacie, z poprzedniego odcinka graliśmy tym panem. Pogramy sobie jeszcze na chwilkę. No i myślę, że na tym skończymy tę grę tak naprawdę. Zaczniemy, pokażę wam inną grę z LEGO Marvel Avengers. Boże, kto to tam teraz piłuje, tnie, coś wierci w ogóle. Takie to denerwujące jak Drakule. W ogóle za niedługo do kin, a w sumie za niedługo, bo to różnie możecie oglądać ten odcinek. 9 października 2015 w polskich kinach będzie Hotel Transylwania. W ogóle kto z was czeka na LEGO Avengers Marvel? Ja podnosi rękę do góry. Ja czekam, ja czekam, moi drodzy. Mam nadzieję, że wy również na to czekacie, ponieważ gierka zapowiada się wyśmienicie. No i oczywiście z tego miejsca zapraszam was na swój kanał poświęcony stricte LEGO. Jest to kanał, link do niego na dole, moi drodzy. Zapraszam was bardzo serdecznie. Kanał poświęcony LEGO, klockom LEGO. I myślę, że każdy z was powinien, tak, powinien, moi drodzy, sobie obejrzeć ten kanał, bo to jest kanał, gdzie gramy w gry LEGO i tylko w to. Na przykład są odcinki z LEGO Jurassic World, LEGO Worlds, są odcinki z LEGO Batman 3, z LEGO Super Heroes, z LEGO Przygody i wiele, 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 wiele innych, moi drodzy. Dobra, lecimy. Jak z gry o Tron, pamiętacie?
Teraz możemy strzelać super cząsteczkami wszechmogącego, mogącego, go, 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 go. Tu, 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 tu. Ale tutaj atakujemy wszystko. Chyba zbierzemy tutaj kartę pamięci. A nie, to nie tu. Muszę tu wskoczyć. Jak tam wskoczyć? Już skoczyłem. Param, param. Pam, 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 pam. Jest i karta i możemy przejść, moi drodzy. Ło, tu, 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 tu. No i moi kochani, to by było na tyle w tym odcinku. Powiem wam szczerze, że bardzo fajnie się bawiłem. Na pewno będą kolejne odcinki z LEGO Marvel Avengers. Możecie być tego pewni, bo przejdziemy sobie różne gierki. Ja was zapraszam do testowania, samemu pogrania sobie w tą grę. Jest darmowa, jest prosta, więc każdy z nią sobie zagra. Tymczasem zapraszam serdecznie do subskrybowania kanału, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia. Pa, pa, trzymajcie się, cześć moi drodzy.